I boicie się?
Nie, jest stresik, ale spoko.
Ale to jednak wystrzeliwuje bardzo wysoko, bardzo daleko.
Damy radę jakoś.
A powiedzcie mi, zdecydowaliście się szybko, żeby wziąć udział?
Tak, szybko.
A ty młody, nie boisz się tak wystrzelić?
Nie. Nie.
Zupełnie?
Zupełnie.
A czego się spodziewasz?
Adrenaliny.
A często korzystacie z takich właśnie atrakcji jak Wesołe Miasteczka?
Ja tak.
A powiedz mi, skąd jesteś?
Ze Śremu, z koło Poznania.
I podoba ci się w Mielnie?
Tak, tak, jest super.
Dobra, to powodzenia życzymy, wszystkiego dobrego.
Six, five, four, three, two. This is number one.
Jeszcze raz! Bomba!
Jak wrażenia?
Rewelacja, rewelacja, coś pięknego, lepiej by było w dzień, bo było więcej widać, ale było super, bomba.
Zajebiście, zajebiście było, no.
Co, nie było trochę takiego stresu?
No, nie, w sumie to...
Trochę uszy się zatkało, ale było wspaniale.
Jeszcze raz byście weszli na to?
Z, z wielką chęcią.
Oczywiście, jeszcze raz.
Zapraszam rano.
Polecamy. Pozdrowienia dla całego Śremu z Koszalina.